Witamy, Wojtku, znowu na pokładzie. Wiemy, że to nie jest twój pierwszy raz z przygodą z kuloodpornymi. Powiedz, jak się pracowało wcześniej, w jakich latach w ogóle trenowałeś, bo też możliwe, że publiczność nie wie o twojej przygodzie, o twojej karierze w kuloodpornych.
No, tak dokładnie się nie przygotowałem. Na pewno zacząłem gdzieś tu współpracę i z Maćkiem, i z kuloodpornymi, tutaj z chłopakami w trakcie pierwszego półtora roku gdzieś tam w ogóle działalności. No i od jakichś 3 lat, jeśli dobrze liczę, miałem powiedzmy delikatną przerwę.
Wojtku, na co dzień nie jesteś tylko trenerem, ale również i byłeś bramkarzem. Może coś opowiesz o swojej karierze takiej osobistej?
No ciężko to nazwać karierą, zawsze mi trenerzy mówili, że raczej to była przygoda z piłką. No gdzieś swoje takie największe kroki bramkarskie, piłkarskie stawiałem w Podbeskidziu. Za czasów gimnazjalnych i licealnych to było moje 6 lat. 6 lat gry poważniejszej piłki, a tak no to jakieś lokalne, że tak powiem, kluby półamatorskie.
A powiedz, Wojtku, jak w ogóle się czujesz po takim powrocie, po zetknięciu z drużyną, z trenerem Maciejem?
No tak naprawdę czuję się, jakby w porywach nie było mnie tydzień czasu, a nie 3 lata. Nic za specjalnie się nie zmieniło oprócz drobnych <laughs> personali.
Tutaj mamy dosyć dużą grupę tych bramkarzy. Powiedz, jak oceniasz ich formę, nad czym trzeba pracować, jakie masz cele?
No ciężko mi też określić, bo gdzieś od tych 3 lat się z chłopakami gdzieś tam nie widziałem w treningu. Mieliśmy dzisiaj rano pierwszą jednostkę, coś tak naprawdę więcej będę w stanie powiedzieć po dzisiejszym jutrzejszym treningu. Gdzieś tam oczywiście cały czas śledziłem, czy to relacje live z meczy, także jakieś tam spostrzeżenia swoje mam. No ale tak jak mówię, coś więcej będę w stanie powiedzieć po jutrzejszym treningu.
Czyli pracujemy na mistrza w tym sezonie.
Oczywiście, że tak. Odchodziłem w sezonie mistrzowskim. Wracam, mam nadzieję, też do sezonu mistrzowskiego.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.